Kolejny challenge. Trzydaniowy obiad dla całej rodziny w trzydzieści minut. Misiek, dasz radę? Jak nie ja, to kto? Witajcie na szlaku smaku. Produktów całe mnóstwo, no bo i duży obiad, ale co będzie najważniejsze? Słuchajcie, do kotletów filet, jajka, mąka, proszek do pieczenia, nieco papryki, zielona cebulka. Do zupy groszek, dużo groszku, śmietana i koniecznie pieprz. Deser jogurtowy z wiśniami. Zaczynam. Pierwszy na tapet trafia kotlet. Mało czasu, więc będę mało mówił, a dużo robił. Słuchajcie, fileta kroję w kostkę. To jest doskonały pomysł, kiedy w domu jest mnóstwo gości, a w lodówce tylko dwa filety. Lecimy dalej, bo czasu mało. <laughs> Papryka zielona na początek. Czas na czerwoną i żółtą. Je oczywiście też wykorzystam. Pietruszka i koperek. Mąka. Jak dużo? Około czterech łyżek. Ja używam wrocławskiej. Ona jest idealna do pierogów, do naleśników i właśnie do tego typu siekanych kotletów. Proszek do pieczenia. Po to, aby troszeczkę spulchnił kotlety, tak aby były delikatne i puszyste. Około pół łyżeczki. Jajka. Na taką ilość dodam trzy. Sól. Nieco pieprzu. I pojawi się tajemniczy składnik. Tadam! Majonez. Raz i dwa. I postępuję dokładnie tak, jak z każdym innym ciastem. Odstawiam na piętnaście minut. Zupa. Do garnka wlewam odrobinę oliwy z oliwek. Nie czekam, aż oliwa się rozgrzeje. Od razu wrzucam włoszczyznę. Zupa z zielonego groszku, więc czas na zielony groszek. Warzywa muszą się lekko przesmażyć, dlatego zostawię je, niech się dzieje, a ja w międzyczasie przygotuję sobie już element deseru. Co to będzie? Żel z wiśni. Mam wiśnie mrożone bez pestek.
Dam wszystko. Wiśnie zasypuję cukrem. trzy cztery łyżki powinny wystarczyć. Tu się dzieje, tu się dzieje. Czas, żeby zadziało się też na patelni. Oliwa z oliwek. I niech się dobrze rozgrzeje. Jest bardzo dobry czas. Wychodzi na to, że chyba zdążę. Warzywa robią się miękkie. To jest dobry moment na to, aby zalać je bulionem. Bulion to nic innego jak niedzielny rosół, który został i właśnie teraz go wykorzystam. Zupę doprowadzam do wrzenia. Patelnia jest już mocno nagrzana, więc mogę układać pierwsze kotleciki. W wiśniach też już się dzieje. Zaczynają cudownie pachnieć. I o to chodzi. Zobaczcie, jak jest kolorowo. I błyskawicznie. Minęło zaledwie kilka chwil. Zupa prawie gotowa, kotlety się smażą. Dodatek. To jest bardzo ważne. Co mam? Kopytka ziemniaczane. Bardzo je lubię. Są błyskawiczne w przygotowaniu. Można je ugotować lub podsmażyć. Ja dzisiaj będę je podsmażał na patelni. Kilka kropel oliwy. Kopytka potrzebują zaledwie trzech, maksymalnie czterech minut na patelni, aby były lekko chrupiące i cieplutkie w środku. Czas obrócić kotlety. Pamiętajcie, aby obrócić je mniej więcej po czterech minutach. A, cudowne! Złociste, rumiane. Zupa zdążyła się zagotować. Trzeba ją, jak to mówią dzieci w przedszkolu, zaśmietanić. Śmietanka dwunastoprocentowa. Dodam jeszcze jedną. No i zobaczcie, gdy śmietana jest dobrej jakości, a ta jak widać jest doskonałej, to nawet dodając zimną śmietanę do gorącej zupy, nic złego się nie dzieje. Zatem zostaje ukończyć deser. Kisiel, ponieważ w garnku są wiśnie, nie chcę, żeby było wiśniowo-wiśniowo, więc użyję żurawinowego. Kopytka gotowe, zupa gotowa, kotlety gotowe, żel do deseru gotowy. Czas doprawić. Ostatecznie zupę. Sól i pieprz, tradycyjnie. Zupa z jarzynami nabiera smaku wtedy, kiedy dodamy do niej dużo ziół. Zostały ostatnie sekundy i został tylko deser. Powinno się udać. Laska wanilii. Przecinam i wyciągam miąższ, który jest niezwykle aromatyczny. Na dno nieco wiśni. Porcja waniliowego jogurtu.
I znowu wiśnie. Deser gotowy. Danie główne. Kopytka i nieco zielonej cebulki. Zupa. Cudowny obiad dla dużej rodziny w trzydzieści minut. Takie rzeczy tylko u nas, na Szlaku Smaku. Po ten i pozostałe przepisy zapraszam jak zawsze na kanał YouTube Na Szlaku Smaku. Pamiętajcie, że wiele dzieje się również na Facebooku i na Instagramie. To co? Ja zapraszam całą ekipę programu na obiad, a Wam życzę smacznego, bo wierzę, że już wkrótce w Waszych domach zapachnie groszkiem, kotlecikiem i wiśniami. Do zobaczenia. Cześć!